Oj, wylała. Dzień dobry, witam. Matko, witam. Będę gadać byle co. O Boże, coraz lepiej, coraz lepiej, ja wam powiem, coraz lepiej. Coraz lepiej, skąd ci ludzie się biorą po prostu. Wariat wariata pogania. Nie bójmy się tych słów, nie bójmy. To było chyba coś ciemno, co nie? Ja oczywiście herbatkę. Ale pierwsza dzisiaj, pierwsza. Nie wiem, czy ostatnia. Robimy flaczki z boczniaków. Tu już mam boczniaki, dwie paczki dokładnie. Przepłukane i czekają na lepsze jutro. Tam z tyłu rozpiździel, bo idę się zaraz właśnie showerować, głowę myć i w ogóle, i w ogóle. Tu już mi się robi, w sensie zrobił nawet wywar. Ja wyłączę póki co. O, proszę. Proszę bardzo. Wyciągniemy sobie mięsko z tego wywaru, że jak ja pójdę się myć, to mi wystygnie. I ubierzemy mięsko. O. Ja kupiłam dwie paczki, chyba 6 było, tak? Czy 4? Nie, 6. Jezu, bo ja myślałam, że tam są po dwa duże takie, bo w Lidlu były takie uda, nie? Uda albo podudzia, pałki w sensie. Mi się wydaje, że na tych podudziach jest więcej mięsa. Chociaż mogę się mylić, różnie to bywa. No ale starałam się wybrać, żeby były takie większe, nie? Żeby się nie dziablać z tym za bardzo. I dwa sobie zamroziłam surowe, bo jednak się okazało za dużo na ten mój garneczek. Chociaż i tak się będę dzielić moją zupką, ale nie chcemy, żeby łyżka stała. O, aż mięsko wyrwałam, czyli mięciutkie już. Ja gotowałam z liściem laurowym, zielem angielskim. I dałam jedną paczkę przyprawy do flaków. Tej dokładnie. Bardzo ją lubię, zawsze ją daję. I mam jeszcze jedną.
Ale to już finalnie zobaczymy, czy damy, czy nie damy. No, więc ja to wszystko wyciągam. A marchewkę, pietruszkę i por dałam. I tak finalnie mi zostaje jedna pietruszka, jedna marchewka. <laughs> Zawsze na zapas. Lisi ziele może być. No, o, to wszystko, co wyciągłam. Mięsko, warzywa. To tu odkładam, niech wystygnie. O, taki wyszedł fajny wywar, tłuściutki. Więc weźmiemy, jak się wykąpam zaraz, pokroję te boczniaki tak w paski a la flaki, nie? I myślę, że może je podsmażę troszkę. Co wy na to? Podsmażyć? Bo ja teraz nie pamiętam, czy ja podsmażałam, czy nie. Nie oglądałam swoich filmików. <laughs> Czy ja podsmażałam, czy nie. Ogólnie też mam dużo tych. Bo chyba jak ja je podsmażę na łyżce masła, tak, wiecie. Tam mało tłuszczu jest w tej zupie. <laughs> Trzeba podtłuścić. Dobra, nie gadam, bo jest późno, a rano trzeba wstać. Więc to stygnie, ja się idę kąpać i działamy dalej. Ja już wykąpana, przebrana. Umyłam pierwszy raz włosy tym szamponem Biowax. I wypadło mi pół włosów, jak czesałam. Ja nie wiem, o co chodzi. Co mnie się dzieje. Tu mam mięsko już z kurczaka z ud obrane i jarzynki potarłam, bo ja lubię utarte. Do zupki. No. I co wam powiem? No po pierwszym użyciu wam nic nie powiem, no nie wiem. Niezłą mam szopę, nie dawałam żadnej odżywki ani nic.
Ewentualnie rano, jak będzie źle, sobie zrobię lekko końcówki tylko tym. I to tyle. Postaram się nie dawać nic, wiecie, żeby tam coś maziać. Kroję teraz boczniaki. O. Tak. Tak a la flaki. Boczniaki a la flaki. Ale pachną lasem. Czuję, że mam podrażnioną skórę głowy. To tyle czuję. No. Ale zobaczymy, jak będzie jutro. Jutro też umyję. To wam na bieżąco będę mówić. Okej. O Boże, gdzieś tu się, patrzcie, zadyma. A wy nic nie mówicie. Że to zadyma się narobiła. No. Matko jedyno. A ja jak to ja dałam na full. Na full dam patelnię i wszystko. I jo. Niech się jara. No, ja tak lekko je podsmażę. Lekką zrobimy zasmażkę. Także danie będzie tłuste. Mogłabym już dać, wiecie, pogotowane. Na ten rosół takie surowe wrzucić. Ale mam ochotę je chwilkę przesmażyć dosłownie. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie. Czy ja wymyślam, czy to dobry pomysł, czy niedobry.
O, jak to pachnie pięknie. Pięknie pachnie to. No i tak to wygląda. Moje życie, majne życie. A wy wiecie, że mnie w pracy pytali, czy ja chcę iść na urlop? Ja mówię, przecież ja dopiero byłam. Ja mówię, zastanowię się. Co, żebym wybrała cały urlop? A po co? A po co? A po co mnie na co? Znowu wpadnę na jakieś głupie pomysły. Nie, nie, nie. Ale oczywiście w mojej głowie już się roi, nie? Co, kiedy? Za co? Bo tak naprawdę to, co się dzieje na bieżąco, to się dzieje. Ale tak naprawdę to ja mam już plany, które wybiegają na 10 lat do przodu. Albo i więcej. Ja nie nadążam z realizacją moich planów. No niektóre sprawy idą wolniej, niż bym chciała, ale i tak zadowalająco. Oczywiście cały czas jest ktoś, kto mi kopie dołki. Znaczy nie mówię o konkretnej osobie, ale co jakiś czas taka się przypałętuje. To od razu jest, wiecie, grzecznie w kącik odstawiana, żeby sobie żyła swoim parszywym i marnym życiem i dała mi święty spokój. Co to mi się nie gotuje się, nie?
Bo ja już za dużo straciłam czasu słuchając, wiecie, rad życzliwych osób, nie? Chyba każdy z nas tak miał i ma. Tak. Życzliwość, życzliwość. Ja nie chcę dla ciebie źle, ale tego nie rób i tego nie rób. I w ogóle po co ci walizki, jak cię nie stać na nic? Albo ktoś wie, czy mnie stać i na co mnie stać. Nie? Beznadzieja. Beznadzieja. No, tak lekko, jedne bardziej, drugie słabiej. Kumacie czacze? Kumacie, łobuzy moje. No, tu się nam gotuje wywar z kurczaczkiem. Zaraz damy grzybki i zrobimy ten. Ja tu miałam jakieś stare masło po czymś. <laughs> Nie no, stare, że ten, tylko jakaś resztka była. Może łyżeczka płaska. Może co? Ja już takie wrzucam do zupy. O, jak grzeje, matko. O. Fajno zupa, nie? No, ja daję zawsze i prawdziwe robię w ten sam sposób. Znaczy nie podsmażam ich, tylko gotuję w osobnym garnku. Jak są mięciutkie, ja tak długo gotuję, bo z 2 godziny. Jak są już takie mega mięciutkie, to je wtedy dodaję właśnie do wywaru, w którym też jest kurczak. I to się nam fajnie razem gotuje. A ja tak ogólnie miałam sprawdzić, czy tu jeszcze przyprawy dać. I co? I jajco.
No nie wiem, bo jest słonawa. To chyba już nie, chyba ta druga. Bo ja w sumie dwie dawałam na taki wielki garnek. To chyba tej już nie dam. Dam pieprz ziołowy jeszcze, dam płatki chili, bo my lubimy na ostro. Tu zaraz zrobimy zasmażkę. O. Lubimy pikantne. Boże, jak ja te długo mam te płatki. Trzeba będzie kupić po nowym roku. O, ziołowy. Zwykły nie daję, zwykły już na talerzu, jak wszystko gotowe. O. A przeważnie robiłam zasmażkę na oleju. Czy to na maśle się uda się zrobić? No taka wersja już też by była do jedzenia. Taka bardziej dietetik, ale my nie chcemy dietetik. Bo co? Bo na co? Ten posmak takiej mocno przypalonej, co to jest? Zasmażka. <laughs> Jest pyszny. Może nie będzie jej nie wiadomo ile. Ale troszkę będzie. Kurde, za mało. To jest zło, ja wam powiem. Zasmażka to jest zło. Jak reszta niezdrowych rzeczy.
Ale uwielbiam kartoflankę na zasmażce. Nie zawsze daję, no. A ciekawe, jakby smakował rosół z zasmażką. Nie? No teraz to mi to za rzadkie jest. Nie, już masła nie dodaję. No to jest polska kuchnia, nie jakieś pierdolamento. Nie jakieś pierdolamento. No, no, no. Aha, i paprykę słodka. Jeszcze tutaj pójdzie. O. Taka, wiecie, że aż, że aż. Taka piękna, brązowiutka. O, aż w zupce tak syczy. O, i teraz jeszcze tutaj daję zawsze na patelnię, ale już tak na koniec, żeby się nie spaliła i nie była gorzka. Dosyć dużo papryki. O. I od razu daję to do zupy. No wytąkać trzeba, bo to najlepsze.
Tak nasza zupka pięknie wygląda. No i gotowa. Najdłużej zrobić wywar, a później w sumie rachu ciachu. Jeszcze damy marejanek. Ja już teraz jeść nie będę, bo już jest późno bardzo. O. Kto lubi, kto nie znał, a chce spróbować, sobie można zrobić. Przecież, co nie? Rachu ciachu. No i tak wygląda moja zupka. Będzie stała do rana, bo teraz nie wiem, czy wystygnie, na pewno nie wystygnie. Boże, jak się zgrzałam nad tą patelnią. Tak, ja teraz, no, mówiłam, jeść nie będę, bo już jest późno, kładę się spać po prostu. No a jutro na talerz, nie, to jeszcze tylko czarnego pieprzu. Oczywiście przyprawka musi być i będzie smacznie. Wam życzę wszystkiego dobrego, pa! Zróbcie sobie, jak nie próbowaliście.